Trenerze, no cóż, dzisiaj niestety przegrywamy w Piasecznie 3-1. No i na szybko, no jaką tutaj trener widzi przyczynę tego, bo przez długie fragmenty chyba kontrolowaliśmy przebieg tego spotkania, może nie przebieg, ale bardziej byliśmy w posiadaniu piłki, może tak można powiedzieć. Ale chyba z naszej strony nic nie wychodziło z tego konkretnego, wręcz przeciwnie niż drużyny Piaseczna.
No tak, przez większą część meczu można powiedzieć, że przez 80 minut to my byliśmy przy piłce. My mieliśmy większe posiadanie tej piłki, ale no nic z tego nie wynikało. Mieliśmy bardzo mało sytuacji bramkowych. Za długo tą piłkę w środku rozgrywaliśmy, za wolno przenosiliśmy ciężar gry z jednej strony na drugą. No poza tym nie może być tak, że przeciwnik kopie w naszą stronę 4 razy i strzela 3 bramki, nie? Tak naprawdę to dzisiaj każde wybicie piłki z połowy przeciwnika w stronę naszej bramki śmierdziało. Także ja na pewno wyciągnę wnioski. Do tej pory przyglądałem się paru chłopakom. Niektórzy cały czas dostawali szansę, no ale niestety przychodzi już czas taki, że trzeba po prostu coś tam zmienić, nie?
No bo szczerze trzeba powiedzieć, że takie mecze właśnie się powtarzają. Nie wiem, czy trener się zgodzi, ale gdzieś tam w pewnym sensie przypominało to mecz w Raszynie. I tutaj trzeba coś zmienić. Drugą taką sprawą jest to, że chyba nie potrafimy na razie wejść dobrze w mecz, bo te drugie połowy zazwyczaj wyglądają zdecydowanie lepiej niż pierwsze.
Znaczy tak, no ten mecz na pewno przypominał mecz w Raszynie, tylko że w Raszynie mieliśmy dużo więcej sytuacji bramkowych, nie? Tutaj tak naprawdę nie mieliśmy dzisiaj jakiejś tam setki. Z tego co pamiętam, to Obi strzelał z głowy, bramkarz mu ładnie obronił, może jeszcze jakaś druga była sytuacja, teraz akurat tego nie kojarzę, ale mówię, za mało, możemy szybciej to rozegrać pod bramką przeciwnika, szybciej to dorzucić, szybciej sfinalizować, skończyć tą akcję. My jeszcze próbujemy gdzieś tam zagrać do tyłu, no. W przerwie sobie mówiliśmy, że musimy zagrać szybciej pod bramką przeciwnika, musimy szukać naszej dziewiątki podaniem na tak zwaną ścianę. No i co, no przychodzi druga połowa i dalej gramy znowu to samo. Znowu wszedł, znowu do tyłu, znowu do boku, znowu ta piłka wraca do szóstki i ósemki.
Co też nie chcę od razu po meczu wyciągać jakichś tam wniosków, bo wiadomo, że człowiek jest trochę zdenerwowany, no a dzisiaj jestem zdenerwowany, można powiedzieć, bardzo mocno, no bo nie możemy w takim meczu jak dzisiaj z Piasecznem no dostawać trzy razy wyjmujemy piłkę z siatki. No tak naprawdę no Raszyn stworzył może jeszcze jedną sytuację bramkową i nic poza tym, nie Raszyn, tylko Piaseczno i nic poza tym. No, nie może być tak, że każda, mówię, wybita piłka z pola karnego przeciwnika na oślep stwarza nam problemy. No, my tam jesteśmy cały czas źle ustawieni, nie podpowiadamy sobie. No, 3-4 tygodni, jak ja tu jestem, cały czas o tym mówimy, ale mówię, no na razie sobie na to spokojnie tam patrzyłem, wiadomo, poznaję chłopaków, ale od dnia dzisiejszego zaczynam wyciągać wnioski i na pewno będą zmiany. No także mam nadzieję, że te zmiany przyniosą oczekiwane skutki.
To tak na koniec najbliższe dwa mecze gdzieś tam z rywalami na pewno, znaczy na pewno, no przynajmniej po tabeli patrząc z wyższej półki, z KTS-em Weszło i z Polonią Ząbki. Prawdopodobnie te drużyny też będą chciały bardziej grać w piłkę niż tutaj nasi ostatni rywale. Czy widzi trener tutaj jakąś, powiedzmy, nadzieję na to, że te mecze będą wyglądały inaczej?
Znaczy, my każdy mecz będziemy grali o zwycięstwo i to obojętnie, czy to jest KTS Weszło, czy to jest Ząbkovia, czy jakaś inna drużyna. My mamy patrzeć na siebie. Mamy realizować, zawodnicy muszą realizować ten plan, który im nakreśliliśmy przed meczem i koncentrować się tylko na sobie, a nie na przeciwniku. Przecież my nie gramy z Barceloną czy z Bayernem Monachium, nie przesadzajmy. No. Oni nie mają w składzie, nie wiem, Messiego czy Ronaldo. Także mam nadzieję, że te zmiany, których dokonamy, na pewno dokonamy te zmiany, no, przyniosą takie skutki, że nie będziemy tracić już tak głupich bramek, bo patrząc na te mecze wcześniejsze, my tracimy bardzo głupie bramki, nie? No, tych bramek już trochę natraciliśmy, także w defensywie na pewno będą zmiany i mam nadzieję, że przyniesie to taki skutek, że zaczniemy punktować na wyjazdach, bo dzisiaj, no, dzisiaj tak szczerze, no to ktoś, kto nie był na meczu, zobaczy pusty wynik 3-1, nie? No ale na boisku my byliśmy dużo, dużo, dużo lepsi, ale co, taka jest piłka i taki jest sport. Musimy pracować i grać dalej i tyle.
Podsumowywując mecz, mamy tą optyczną przewagę na boisku, zresztą też tak czułem, że dominujemy na boisku, ale no niewiele to nam przynosiło, tak? Nie przynosiło to nam jakichś klarownych akcji podbramkowych. Przeciwnik z kolei czekał, widać, na te swoje szanse. Czy to stały fragment gry w postaci rzutu wolnego, czy rzutu karnego, wykorzystał je dzisiaj. No i to my schodzimy pokonani z boiska, tak?
Z twojej perspektywy, tak jak już znasz te drużyny dobrze, oczywiście dużo się pozmieniało, ale już tych chłopaków od tam kilku miesięcy dobrze się w miarę znacie i patrząc na to właśnie, czy twoim zdaniem właśnie mamy problem z takimi zespołami, którzy gdzieś tam się cofną, a szczególnie jak już mają dobry wynik i to my jakby musimy kontrolować tę grę i na przykład inaczej może być, gdzie przyjdzie zespół powiedzmy lepszy, który bardziej on będzie chciał grać w piłkę i nam to też bardziej podpasuje. Czy tu jest gdzieś problem, gdzieś leży w innym miejscu?
No, z jednej strony może faktycznie tak jest, że na pewno ciężej się gra, jak zespół jest cofnięty i czeka z tyłu na te swoje akcje. Ciężko jest nam na tą chwilę gdzieś tam się przebić, ale myślę, że musimy nad tym pracować, żeby kończyć te sytuacje, żeby cały czas dążyć do tego, żeby jednak dominować, bo mamy dobrą kadrę, dobrych zawodników mamy w swoich szeregach, także no, myślę, że musimy cały czas dążyć do tego, żeby dominować w meczu i zmienić po prostu to, co się dzieje już w samej szesnastce i pod polem karnym, czyli wykorzystywać swoje sytuacje i dochodzić przede wszystkim do nich, bo to, że mamy tą optyczną przewagę, nie do końca nam daje sytuacje podbramkowe.
No jeszcze chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Chyba powinniśmy poprawić jakby różnorodność też rozgrywania akcji albo tworzenia sobie tych sytuacji, bo dzisiaj tak mi się rzuciło w oczy, że dużo z tego, co sobie próbowaliśmy stworzyć, to były takie powiedzmy wrzutki gdzieś tam na zamieszanie, jakby głównie to miało być dzisiaj tym naszym sposobem atakowania, a gdzieś tam na przykład zabrakło jakiegoś strzału z dystansu może, czy generalnie trochę zmiany i zaskoczenia przeciwnika.
No może faktycznie jest tak, jak mówisz, musimy wprowadzić jakiś szerszy wachlarz rozegrania w ataku, tak, pozycyjnym, trochę zmienić też nasze podejście, mocniej zagrać w obronie, no bo jednak jak tracimy 3 bramki, no to wiadomo, że w każdym meczu będzie nam ciężko wygrać, tak? Musimy się skupić i na grze w obronie, i na grze w ataku, także to nie jest tak, że musimy się skupić tylko tutaj na atakowaniu, ale też przede wszystkim zacząć tracić jak najmniej tych bramek.
Teraz dwa mecze, przynajmniej na papierze, dosyć ciężkie, KTS i Ząbkovia. No jak tutaj, może to będą właśnie rywale, którzy zagrają trochę inaczej niż nasi ostatni i to da nam jakąś powiedzmy zmianę być może, no i też lepszy wynik na koniec.
No może faktycznie tak będzie, chociaż tutaj nie można ujmować nic przeciwnikowi z Piaseczna. Dzisiaj zagrali przede wszystkim konsekwentnie z tyłu, z przodu wykorzystali to, co mieli. Na pewno KTS i Ząbki będą prawdopodobnie jeszcze trudniejszym przeciwnikiem, także no tutaj musimy dać siebie na pewno jeszcze więcej niż do tej pory.